Witam Państwa. Chciałbym pokazać pewną ciekawostkę. To jest moja topiarka słoneczna. Już skończona, chociaż jeszcze nie ma stojaka, tylko na razie leży na oponie. Ale to nic, mniejsza z tym. Chciałem pokazać pewną ciekawostkę. Troszkę taki drastyczny może widok i, i zabieg. Ale wczoraj gdzieś około szesnastej wyciąłem języki z dziką zabudową. I dzisiaj jest godzina dziewiąta rano. Przychodzę, w nocy było może plus pięć i teoretycznie larwy powinny te trutowe zginąć, ale te, ale nic im widzę nie jest. I teraz w topiarce jest około trzydzieści stopni i przyszedłem, patrzę, a te larwy, one, nie wiem czy będzie to widać, ale one się ruszają i praktycznie wszystkie te duże, no teraz akurat nie, ale proszę mi wierzyć. Czyli tak niska temperatura i to przez kilkanaście godzin nic im nie zrobiła. Wczoraj już nie było zbyt gorąco, żeby się usmażyły tu, ale nic się im nie stało. Czyli zadziwiająca żywotność larw trutowych. Tu jeszcze rzut oka na pasiekę. Pasieka się już powiększyła. Pięć odkładów zostało zrobionych z własnoręcznie wyhodowanymi, wychowanymi. Proszę nie mylić pojęcia wychów a hodowla, gdyż wszyscy ci amatorzy, którzy niby hodują sobie matki, to oni je tylko wychowują, a nie hodują. Praca hodowlana to jest bardzo żmudna praca i nie jest to takie hop siup, jak się komuś wydaje, że ktoś sobie hoduje matki. Mini plusik. Wczoraj zauważyłem, w tym uliku matka już się oblatywała, ale nie wiem, czy były to tylko orientacyjne obloty, czy już jakieś unasienienie. Także zobaczymy. O, tu widzimy pszczółka z pyłkiem. Próbuję sobie wejść. Na razie prowizoryczne takie zamknięcie, zwężenie wylotka. I tyle. Ogólnie pogoda jest kiepska. Pszczoły większość czasu siedziały w ulach i miodnie nie są zbytnio doładowane. W niektórych jest pusto. Ale oby tylko ich nie trzeba było karmić, to będzie dobrze. Może z akacji coś już będzie i lipy. Ale wiosenny miód się zwiosennił. Pszczoły bardzo silne, czekają tylko, żeby miały co nosić. Na razie jeszcze nie widzę, żeby wchodziły w jakieś nastroje rojowe. Przeglądałem wczoraj i przedwczoraj wszystkie rodziny. I tak wygląda sprawa.
I to by było na tyle. Chciałem tylko pokazać właśnie, jaka jest wytrzymałość tych larw trutowych. Dziękuję pięknie za obejrzenie i pozdrawiam wszystkich.